Dlaczego teraz stoję przed wami? Cóż mogę wam powiedzieć?
Davanti a voi. Che cosa io ho da dirvi?
Ja sam obični smrtnik.
Ja jestem zwykłym śmiertelnikiem, tak jak i wy.
Semplice persona mortale come ciascuno di voi.
Zašto me je Bog izabrao?
Dlaczego Bóg mnie wybrał?
Zašto mi je dao ovaj
Dlaczego dał mi ten ogromny, ogromny dar?
Questo grande, grande dono.
a isto tako ogrom
A jednocześnie ogromną, ogromną odpowiedzialność.
ovdje pred vama ljudima koji...
Tu przed wami ludźmi, którzy teraz żyjecie na tej ziemi.
Che in quest'epoca vivete sulla terra.
A isto tako jednoga dana kada
A jednocześnie pewnego dnia, kiedy
Incontrerò il Signore nell'eternità.
prihvatila sam
będę w wieczności z Nim, zaakceptowałam wszystko, co zostało mi dane.
i njega i nju da mi daju snagu,
Proszę tylko Boga i Matkę Bożą, aby dodali mi sił, aby nie pozostawili mnie na tej drodze,
Forza di poter continuare su questo cammino.
jer sama ne bih mogla izdržati.
ponieważ sama nie mogłabym tego wytrzymać.
Non ce l'avrei fatta.
Vidjeti Gospu, majku,
Widzieć Matkę Bożą oczyma
Vedere la Madonna, la Madre di Dio con gli occhi.
to je nešto prelijepo.
to coś pięknego,
Ali vidjeti je samo svojim očima,
ale widzieć ją tylko swoimi oczyma i nie poczuć jej w swoim sercu, we wnętrzu,
Sentirla nel cuore, dentro.
od toga nema ništa.
z tego nie ma korzyści.
Sad stojim pred vama.
Dlatego teraz stoję przed wami, by wam powiedzieć, że moja modlitwa jest taka sama jak wasza.
Che la mia preghiera è uguale alla vostra.
Moja blizina Bogu
Moja bliskość Bogu jest taka sama jak i wasza.
Uguale alla vostra.
Wszystko zależy ode mnie samej i od ciebie, na ile pragniemy otworzyć się Bogu i przybliżyć się do Niego.
Aprirsi al Signore.
i ovdje sam pred vama da vam kažem
I stoję tu przed wami, by wam powiedzieć, że Bóg jest tutaj pośród nas,
Tra di noi,
da se On nije udaljio od
że On nie oddalił się od nas,
da smo se mi ljudi udaljili,
lecz my, ludzie, oddaliliśmy się od Niego.
a On je poslao svoju majku.
A On zesłał swoją matkę, aby wskazała nam właściwą drogą, którą powinniśmy kroczyć.
la vera via, il cammino da
Iako dolazim iz kršćanske obitelji,
I choć pochodzę z rodziny chrześcijańskiej, nigdy wcześniej nie słyszałam ani nie wiedziałam o tym, że Matka Boża kiedykolwiek się objawiła i że można ją zobaczyć.
Prima dell'inizio delle apparizioni non avevo mai sentito che la Madonna è apparsa da qualche parte, non sapevo che la Madonna avesse potuto apparire.
a kamoli da ću je ja jednog dana.
A co dopiero, że ja pewnego dnia ją zobaczę i że będę przed wami dawać o tym świadectwo. W 81 roku byłam dziewczynką w wieku 15 lat.
Ero una ragazzina di 15 anni.
Te godine smo moja obitelj živjela u Mostaru, a Mirjana
W tamtym czasie moja rodzina mieszkała w Mostarze, a rodzina Mirjany w Sarajewie.
završavala školu.
I kiedy kończył się rok szkolny i zaczynały się wakacje, my przyjeżdżaliśmy tutaj.
Delle ferie estive noi venivamo qui a Medjugorie.
Kod nas je običaj svecem
U nas jest zwyczaj, by w święta i niedzielę nie pracować.
Pesanti la domenica e i giorni festivi.
da je 24.6.
I 24 czerwca wszyscy byliśmy na mszy świętej w uroczystość świętego Jana Chrzciciela.
Siamo andati tutti alla messa al mattino,
I mi smo se poslije mise djevojčice dogovorile da se nađe.
My, dziewczynki, po mszy świętej umówiłyśmy się, że po południu spotkamy się poza wioską.
nel pomeriggio.
I to poslijepodne ja smo se Mirjana prve našle.
I tego popołudnia ja i Mirjana spotkałyśmy się pierwsze.
Kao svake djevojčice od 15.
Rozmawiałyśmy jak dziewczynki w wieku 15 lat i czekałyśmy na inne dzieci, które miały przyjść.
Abbiamo aspettato altri ragazzi che venissero
Dosadilo nam je čekati.
Znudziło nam się czekanie i ruszyłyśmy z powrotem w kierunku domów.
verso case nostre. Volevamo ritornare a casa.
Vraćaju se natrag, ni dan dan.
Wracając z powrotem, nawet dziś nie wiem, dlaczego moja głowa zwróciła się ku wzgórzu.
Tutt'oggi non so perché ho girato la mia testa verso la collina delle apparizioni.
Kada sam pogledala, ugledala sam Majku Božju.
Kiedy tam spojrzałam, ujrzałam Matkę Bożą.
I odakle odmah da to kažem?
Come
I skąd się wzięło to, że od razu o tym powiedziałam?
Sam rekla Mirjana, gledaj.
Powiedziałam: Mirjana, zobacz, tam w górze jest Matka Boża.
La Madonna.
Ona nije ni gledala, samo je rekla.
Ona nawet nie patrzyła, powiedziała tylko, jakie głupstwa opowiadasz, czy ty jesteś normalna?
Ma che stupidaggini stai raccontando, ma sei normale?
Ja sam ušutila i krenula.
Ja zamilkłam i poszłyśmy dalej.
Ci siamo inviati verso casa nostra.
Kod prvih kuća smo susreli Mirku.
Przy pierwszych domach spotkałyśmy Milkę, siostrę Maryi, która poszła po owce.
La sorella di Maria Veggente che era andata a raccogliere le pecore.
Ja ne znam što je ona vidjela.
Ja nie wiem, co ona widziała na mojej twarzy.
Cosa Milka abbia visto sul mio viso?
Samo me pitala Ivanka,
Zapytała mnie tylko: Iwanko, co ci się stało, jak ty wyglądasz?
Che è successo? Che aspetto strano hai?
vraćaju se natrag, ja sam...
Wracając z powrotem, opowiedziałam jej o tym, co widziałam.
Cosa avevo visto?
Kada smo došli sve tri na to mjesto i one su
Kiedy w trójkę doszłyśmy do tego miejsca, one tam również spojrzały i zobaczyły to, co ja.
Loro hanno guardato lassù e hanno visto la stessa cosa che avevo visto io.
Ja se samo sjećam da se
Pamiętam tylko, że wówczas wymieszały się wszystkie emocje. Były łzy, modlitwa, śmiech, pieśń.
Tutte le emozioni si erano mescolate. Abbiamo cantato, pregato, riso, pianto.
u međuvremenu je naišla Vicka i vidjela.
W międzyczasie przyszła Wicka i zobaczyła, że dzieje się z nami coś dziwnego.
Strano ci stava capitando.
Mi smo joj rekli požuri.
Powiedziałyśmy jej: pospiesz się, widzimy Matkę Bożą. Podejdź do nas.
Vieni da noi.
Kada smo mi to rekli, ona...
Kiedy to powiedziałyśmy, ona zdjęła buty i pobiegła w kierunku domów.
Ha tolto le scarpe e ha cominciato a correre verso casa sua.
I tada je susrela dva
I wtedy spotkała dwóch Iwanów i powiedziała im o tym, co widziałyśmy my w trójkę.
Cosa noi tre avevamo visto?
i njih troje su došli k nama.
I oni w trójkę przyszli do nas
Venuti da noi.
I isto vidjeli što i mi.
i widzieli to samo, co i my.
La cosa che abbiamo visto noi.
Možda je Gospa stajala od...
Matka Boża stała w odległości jakichś 400-600 metrów i wskazywała ręką, abyśmy do niej podeszli.
Ci faceva il cenno con la mano di avvicinarla,
Iako nas je bilo više,
I choć było nas więcej, nie zdecydowaliśmy się na to, by tam iść, ponieważ przewyższył strach.
perché la paura era Quella che prevaleva.
Ja sad ne znam koliko smo mi tu vremena.
Ja nie wiem, jak wiele czasu tam spędziliśmy.
Samo znam da su neki
Wiem tylko, że niektórzy z nas poszli do swoich domów, a kilkoro z nas wbiegło do pierwszego z domów, gdzie obchodzono imieniny.
Sono ritornati a casa nostra e alcuni sono entrati nella prima casa dove si festeggiava l'onomastico, San Giovanni,
Ušli smo kući, uletili uplakani.
Wbiegliśmy do tego domu zapłakani, przestraszeni i powiedzieliśmy, że widzieliśmy Matkę Bożą.
piangendo, impauriti, e abbiamo detto ai presenti di aver visto la Madonna.
I sjećam se da su nas
I pamiętam, że na tym stole były jabłka, którymi w nas rzucano.
C'erano delle mele. Gli adulti ci hanno buttato addosso le mele.
govorili smo, jeste li vi normalni?
Mówili, czy wy jesteście normalni? Nie żartujcie z tego, to jest niemożliwe. Uciekajcie do domów i nigdy więcej już nikomu o tym nie mówcie.
Questo non è possibile. Voi andate a casa vostra e non ditelo mai più a nessuno.
Kada sam došla kući, baki i brat sam,
Kiedy wróciłam do domu, babci i bratu opowiedziałam o tym, co widziałam.
Alla mia nonna e al mio fratello ciò che avevo visto.
koju sam god riječ rekla, brat i sestra su se igrali.
I bez względu na to, jakie słowo wypowiedziałam, brat i siostra żartowali ze mnie, wyśmiewali mnie. A babcia powiedziała, moja córko, to jest niemożliwe, najprawdopodobniej ktoś tam na wzgórzu pilnuje owiec.
Essere qualcuno lassù a custodire le pecore.
Ja kažem jednostavno da do dan danas mi noć nije bila duža.
I mogę powiedzieć, że do dnia dzisiejszego nie przeżyłam dłuższej nocy w swoim życiu. Nieustannie tylko wypytywałam siebie, co się ze mną dzieje, czy rzeczywiście widziałam to, co widziałam, co się ze mną dzieje, czy oszalałam?
Cosa ho visto? Ma io veramente ho visto ciò che ho visto.
Jer kome smo god rekli starijim, rekli su da to nije.
Bo komukolwiek ze starszych powiedzieliśmy o tym, oni mówili, że to niemożliwe.
Tutti ci hanno detto la stessa cosa, che questo non era possibile.
Tu veče i sutradan se
Tego wieczoru i następnego dnia rozeszła się wiadomość o tym, co widzieliśmy.
Ciò che noi abbiamo visto.
i rekli smo idemo poslijepodne da vidimo ćemo.
I powiedzieliśmy, że idziemy tam po południu, by przekonać się, czy zobaczymy to samo, co minionego dnia.
Abbiamo visto ieri.
I sjećam se da me
I pamiętam, że babcia trzymała mnie za rękę i powiedziała: bez względu na to, co jest tam na wzgórzu, ty nie pójdziesz, zostaniesz tu ze mną.
Mi diceva, qualsiasi cosa ci sia lassù, tu non ci vai.
Ali tri puta svjetlost kada smo
Ale kiedy nas sześcioro widzących ujrzeliśmy trzykrotny błysk światła,
toliko smo brzo išli da nas
szliśmy tak szybko, że nikt nie mógł za nami nadążyć.